Cześć, dzisiaj przedstawię wam dziesięć tytułów, które pomogą wam wejść w świat anime. Przy wyborze ich kierowałem się nie tylko tym, czy to są najlepsze anime, ale również tym, żeby były w różnych gatunkach, by po, po prostu pomogły wam określić swój gust co do anime. Pierwszy tytuł, jaki wam zaprezentuję, jest wszystkim dobrze znanym, nie tylko fanom anime Death Note. Death Note opowiada o chłopaku Lighcie, który znajduje tytułowy notatnik śmierci. Po wpisaniu do niego osoby, osoba ta ginie. Light postanowił dzięki tej mocy oczyścić świat z kryminalistów, żeby był lepszy. Wybrałem to anime do tego zestawienia, ponieważ pokazuje one, że anime to nie tylko jakieś głupie bajki, ale jednak coś więcej. Kolejny tytuł, który wybrałem, jest, myślę, nie mniej znany wszystkim co Death Note, jest nim S A O. Jest to anime dość kontrowersyjne, które opowiada o chłopcu Kirito, który grając w grę M M O w wirtualnej rzeczywistości zostaje w niej zamknięty i żeby wydostać się z niej, musi ukończyć grę. Samo anime wybrałem z tego powodu, gdyż teraz właśnie popularne są jakieś no, płynące na tym samym pomyśle, można tak powiedzieć, wzorowane, opierające się na tym samej tematyce anime. Kolejny tytuł, który wybrałem, ma was zarazić pasją do anime sportowych, który jest przez wielu niedocenianych, a jest to jeden z najlepszych gatunków anime, jaki istnieje. Tym anime, które ma was do tego przekonać, jest Kuroko no Basket. Kuroko no Basket opowiada o chłopcu Kuroko i jego koledze Kagamim, którzy grają właśnie w koszykówkę. No i wydawałoby się, że to nic wyjątkowego. No powiedzmy, nie jest to zwykła koszykówka, jest tam trochę rzeczy przesadzonych, nie jest to realne, ale powiem wam, że to nie jest tylko jakaś opowieść o przyjaźni, o tym, jest, są to naprawdę, no jest to shounen z krwi i kości. Naprawdę warto to obejrzeć i się dowiedzieć, dlaczego te anime jest tak zajebiste. Kolejny tytuł anime jest równie popularny co po jego poprzednicy. Jest to Code Geass. Jest to pierwsze anime mech, które znalazło się w tym zestawieniu. Code Geass opowiada o księciu Brytanii, który został porzucony wraz z siostrą przez rodzinę królewską. W wyniku pewnych wydarzeń zyskuje moc kontrolowania ludzi słowem, którą będzie chciał wykorzystać do tego, żeby zemścić się właśnie na tej rodzinie królewskiej. Code Geass jest to doceniana przez wielu, wiele osoby seria. Moim zdaniem nie jest to jakaś mega wyjątkowa seria, ale na pewno jest to seria, którą trzeba obejrzeć i przekonać się, że mechy też są fajne. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć serii Gundam, jednak wybrałem jeden z nowszych tytułów tego uniwersum. Ten akurat tytuł opowiada o prywatnej organizacji militarnej, która za pomocą właśnie tytułowych Gundamów, robotów, mechów, yy, próbuje zwalczyć wszelkie konflikty zbrojne na świecie. Fabuła oczywiście jest bardziej rozwinięta, ale nie chcę wam zdradzać tych szczególików. Chciałem wam tylko przekazać, może zarazić was pasją już do tych Gundamów, do tej serii całej, może zaciekawić i zainspirować, nie wiem, do obejrzenia starszych tytułów, a może akurat dzięki temu anime polubicie gatunek mech. Kolejnym tytułem jest Toradora. Toradora należy do gatunku romans szkolny, który jest dość dużą częścią anime. Sama Toradora opowiada o licealiście Ryu, który zakochuje się w dziewczynie, choć nie wie, jak do niej zagadać. Przez przypadek poznaje jej najlepszą przyjaciółkę Minori, która okazuje się, że jest zakochana w najlepszym przyjacielu Ryu i razem obmyślają plan, jak nawzajem się zeswatać. Anime jest no dość klasycznym, ma klasyczne schematy do tego gatunku, które wam, no, jeśli wam się spodoba, to macie naprawdę dużo fajnych anime podobnych do tego, które możecie obejrzeć. Polecam. Nastał czas na Clannad. Clannad jest kolejnym romansem, tym razem z dodatkiem, z dodatkiem okruchów życia i dramatu. Głównym bohaterem tego anime jest Tomoya, który jest licealistą. Jest łobuzem marnującym czas, ma, mającym problemy również z ojcem. W wyniku pewnych tam pewnych sytuacji poznaje dziewczynę oczywiście, jak to bywa w romansach. I całe to anime przewija się przez jego, przez dwa sezony przewija się przez jego dużą część życia. Jest to pozycja obowiązkowa. Kolejnym tytułem jest High School D X D, który reprezentuje jeszcze większą część anime, jakim są haremy i ecchi. Samo to anime opowiada o Isseiu, który ma iść na pierwszą randkę, lecz okazuje się, że jego dziewczyna jest upadłym aniołem, który go zabija. Zostaje uratowany przez demonicę Riz, która uczyniła go jego sługą. Oczywiście okazuje się, że Issei ma w sobie ukrytą moc. No i jak, jak to w haremach bywa, wiele dziewczyn się w nim zakochuje. Samo anime jest bardzo dobrym anime, patrząc na ten, jak na ten gatunek. Jest śmieszne, są widowiskowe walki, jest ecchi. No i pokażę wam tak naprawdę, czym jest Japonia, japońska animacja. Zmieniając trochę klimat, przejdziemy do anime Samurai Champloo. Cała akcja rozgrywa się w epoce Edo. Dwóch samurajów, Jin i Mugen, w wyniku pewnych wydarzeń wyruszają podróż w Sfu w poszukiwanie samuraja pachnącego słonecznikami. Całe anime jest świetnie udźwiękowione.
Na uwagę zasługują wspaniałe walki. Samo anime jest uznawane za świetne i takie właśnie jest, warto obejrzeć. Ostatnim anime, jakie mam dzisiaj przedstawić, jest Fullmetal Alchemist Brotherhood. Jest to anime trochę dłuższe, ale zapewniam wam, że warto je obejrzeć. Samo anime opowiada o dwóch braciach, Edwardzie i Alfonsie, którzy w wyniku pewnych sytuacji stracił jeden ciało, a drugi rękę i nogę. Młodszy z nich, Edward, został państwowym alchemikiem, by wyruszyć w podróż w poszukiwaniu kamienia filozoficznego, który może przywrócić im to, co utracili. Cała fabuła tego anime jest bardzo spójna i z góry widać, że z góry zaplanowana przez autora. Walki są naprawdę fajne, jest to taki typowy shounen z fajną fabułą. To by było na tyle. Zapraszam was do oglądania kolejnych takich filmików i zapoznania się z tym, co przedstawiłem wam w tym właśnie odcinku.